Witajcie w nowym odcinku na kanale. Taki miszmasz, powiedzmy. No tutaj sobie sortuję takie rzeczy, te całe były yy, wrzucane do tego, nie? Co ze sprzątania wyszły. Całe wiadereczko było. Mamy jakieś kable do, kiedyś do ogarnięcia, nie wiem. Złom dla dziadka jest trochę. Przewaga złomu. Yy, aluminium odlew, aluminium zwykłe, mosiądz pobielany, mosiądz żółty, miedź błyszcząca, miedź miks, miedź pobiał. Z potencjometrów aluminium. Ładne, ładne. Yy, kolejne kabelki, tutaj jeszcze jeden. O, tam wrzucamy na razie. No i co wam powiem. Z takiego wiatraczka, no wiadomo, miedź tutaj będzie. Ale patrzcie, jakie ładne styczki srebrne. Czy, czy yy, takie, takie są najlepsze, bo nie trzeba opalać nic, można wyjąć, po prostu jest czyste srebro. Dobra, na razie co, pauza. Ja tu będę ogarniał i na końcu może podsumujemy to. Może film wstawię, ale to się jeszcze popatrzy. Może coś jeszcze dodamy, nie wiadomo. Dobra, pauza. No i jest y, miedzi to jako błyszczące. Widzicie, nie ma różnicy prawie. Ale to wygląda jak kolor, kolorek jakiś taki nie najlepiej. Albo w sumie na kamerze, tak nie, widać różnicę. No i takie ładne dwa styki srebrne, które później odłożę. Jakby teraz odłożę później do głównego pojemnika, bo na razie zbieram tutaj styki srebrne, takie te pudełeczko po rozbiórce kompresorka. Yy, no i co? Pokażę wam moją miedź błyszczącą w ogóle. Tutaj zbiory od nowa, ale paczka osiemnaście kilo C U czeka jeszcze miedzi. No wiadomo, tam miedzi różne te. No i tutaj mam błyszczącą. Nie wiem, czy to z radiatorów przyjmą jako błyszcząca. No ale błyszczy się tak. Wrzuciłem tu. No, z kompresorką ładnie. siedemset gramów. Aluminium już bardzo sporo się nazbierało. Ten telewizor dał sporo i do tego pół kilo było wysłane w paczce dodatkowej, tak jakby. I jeszcze ołów. Na koniec wakacji myślę, że to się wyśle, jeśli cena będzie dobra. A jak nie, po prostu paczka się spakuje i poczeka sobie. Wszystko damy typy oddzielnie, tak że będzie gruba paczka, bo jakby w sensie no, bo jest dużo typów. A jeszcze wiatraczek, tylko nie wiem, kiedy go rozbierzemy. Ojej, może w poniedziałek sobie ogarnę. Dobra, biorę się dalej. O, z takich starych potencjometrów ja sobie, powiedzmy, spaliłem tu. Specjalnie. <laughs> Nie przez przypadek. No i co? Tutaj też takie są rzeczy po prostu od razu na złom, bo nie chciałem nic z tym robić. Tu jest jakiś starych głośników z telefonów, jest aluminium, także to jest fajne. Tutaj złom. No i patrzcie, o tu jeszcze ładny kawałek aluminium będzie do obicia. Tak, tak. To aluminium będzie. Tak dzisiaj trochę gadamy, bo nie ma co robić na filmie.
No to, to aluminium. Ciężkie jak na aluminium, ale dobra, niech będzie aluminium. Nie, to nie rdzewka musi być, ale dobra. Pójdzie jako aluminium. No tu kolejny kawałeczek stali. Tamtej. No tu się zamotało w miedź. Jakiś ten od roweru. Chiński. O tu od cewki. Od cewki yy, był ten kolejny potencjometr, czy jest yy, z tym. Ta blaszka wygląda jak aluminium z tyłu, także jest do odzysku. Tutaj taki, o tutaj z tym aluminium, także tu sobie też odzyskam. No i tu jeszcze od dysku, także jest, trochę tego jest, nie powiem. Taka drobnica, ale cieszy. Fajnie się to robi. I zaraz biorę te słuchawki, bo zajmują dużo miejsca. Dobra, pauza. Myślałem, że to aluminium to jest stal w słuchawkach. W ogóle patrzcie, jaki ładny kawałek aluminium. Nie wiem, po co ja go zostawiałem. Ale i tak jeszcze dalej zostawimy. To było z takiego tego, tamtego. I jeszcze podsumujemy, ile wyszło ze znajdek. Miało być podsumowane. I biorę to, rozwalę w końcu. Pojutrze silnik jeszcze. W sumie nie wiem, co jeszcze. No tyle w sumie będzie na razie filmów. A jeszcze mam z mikrofali. Czyli jeszcze będzie film z tego i z mikrofali, bo mam nagrany już z mikrofali, ale nie wstawiam. I najlepsze na koniec, czyli oto. Powiedzmy, że najlepsze. No, to plastik. No i to już taka drobnica. Tak. Tutaj mamy amlenium, tak, zobaczmy. Jest sto procent. Amlinium musi być w sumie aluminium. Tu chińskie jakieś. Tu też amlenium, takie udało się z takiej rzeczy wyjąć, którą miałem już wyrzucać, jakby no już miała być wyrzucona. Tutaj jest miedź pobielana, czyściutka. Dobra, ja to wszystko ogarniam. Tu jest jakiś kabelek, nie chce mi się na razie tego robić. No tu amlenium trzeba poogarniać to wszystko tak. Dobra, ogarniam to, pauza. W całym tym wiadereczku było aż tyle złomu. Naprawdę sporo. Na końcu wsypiemy to tu i zobaczymy, ile to było procent. Bo naprawdę sporo to miejsca zajmowało. No z samego złomu to było najwięcej. Alu odlew. No i metali trochę też jest. Mosiądz alu. Wszystkiego po trochu. Tutaj mamy co? Kabelka jeszcze. Dobra. Przesortuję to i się widzimy na podsumowaniu. Pauza. Dobra, tak, szczerze wam powiem, nie, nie wiedziałem o tym, ale tak, tu jest aluminium, także to odkładamy w tym, w takich rzeczach. Tu jest... O, tu będzie ten. Ty, to to fajne rzeczy do rozbiórki. To jest chyba ten bimetal. Znowu z nim do czynienia. On się jakoś tu może wygina. Patrzcie, tu są styki jakieś. Nie? Wiedzieliście o tym? Bo ja nie. Oj.
I o co tu chodzi? Najlepiej nie jest, najgorzej też nie. Za metale O T. Wyszło dwa, trzy złote. Złomu dla dziadka jeden kilo, kabli prawie sto gramów. Teraz podsumujemy tamto inne. No i co? Ze wszystkich znajd trzydzieści trzy złote. Wychodzi mi. No to ile tam było? No było troszkę. Yy, nie wiem, no tyle, no tyle. trzydzieści dwa złote. Jeszcze sobie w poniedziałek ogarnąć ten silnik. No i jutro może niedziela. No to jutro nic robić nie można. To jeszcze kable do obrobienia. Na miedź błyszczącą, no to dziewięćdziesiąt gram będzie. Tutaj do pakowania metali do paczek, także to tutaj. No, ogarnę sobie tu trochę tych rzeczy. Jakby jakieś pudełeczka się porobić, czy coś na te radiatory, one się przydadzą jeszcze. One zostają u mnie, bo już nie, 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 ra, nie raz mi brakowało radiat-, radiatorów, na przykład takich malutkich. I nie mogłem, nie miałem. No to jeszcze tutaj do posortowania, ale tu ledwo co jest. O, patrzcie, miedź. Nawet takie czyste kawałki miedzi leżą. No, dajmy do błyszczącej. Yy, no, różnie tutaj, różnie. Jakaś lampeczka taka. Bardzo dużo różnych rzeczy jest. Miniaturka będzie. Zdjęcie tego, bo nie mam co innego wymyślić. Tu drut aluminiowy do zwinięcia. Ładna szpula. Yy, milberki w kablu, która u mnie zostaje. Niesprawny miernik do rozbiórki będzie chyba. Tylko buczy. Nie wiadomo czemu. Zobaczę jeszcze co buczy, może to jakiś jed przez ten element co buczy. Jakieś zwarcie. Bo... Nie. Dobra. Wyłączamy go. No i co? No tyle będzie w tym filmie. Widzimy się w poniedziałek na demontażu wiatraka i jeszcze wstawię wam mikrofalóweczkę. Wybuchu był komputera ogólnie z tą butelką. <laughs> Rozsadził mu we wszystkie strony go. No i na razie myślę, że filmów nie będzie, bo już... Dobra, więc to na tyle. Cześć.